Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Shade, a to jest oczywiście Majesty. Tym razem zajmiemy się uratowaniem pewnego księcia.
This morning, while cleaning out the royal courier pigeon roost, a servant noticed an unfamiliar bird. Attached to its leg was a message. It reads, I am trapped in the tower of an evil wizard. Please, please, please rescue me. My mother, the Queen of Valmorgan, will richly reward you. Scouts confirm that the young Prince of Valmorgan recently vanished while on a hunting trip. The reward and goodwill generated by this rescue would do our kingdom well.
Nasz doradca poinformował nas, że dostał wiadomość przysłaną jakimś gołębiem pocztowym o uwięzionym księciu. Jest przetrzymywany w jakiejś wieży więziennej, którą to oczywiście musimy rozwalić, ale najpierw musimy ją znaleźć. No i tutaj pojawia się pewien problem. Nie możemy budować świątyń, szkolić innych ras niż ludzka, ale także nie możemy budować gildii rangersów, czyli zwiadowców. Także musimy znaleźć inny sposób na eksplorację mapy. Na początek ulepszamy rynek, zbudujemy kuźnię. A żeby odkryć mapę,
Sovereign, your marketplace now serves you better.
I serve with pleasure.
posłużymy się gildią czarodziei i na przykład czarem Far Seeing. Za 200 sztuk złota możemy w pewnej odległości od gildii czarodziei odkrywać mapę.
Sovereign, your marketplace now serves you better.
W momencie, kiedy chcemy rzucić ten czar, to na minimapie pojawia się zasięg, w jakim możemy go użyć
Your Majesty, a new building is complete.
i odkrywamy sobie mapę dzięki temu. No widzę, że tu sporo pająków się kręci, także pewnie przydadzą się jacyś herosi do walki z nimi. Myślę, że zaczniemy od budowy
Your Highness, if our kingdom is to prosper, it needs more heroes.
gildii wojowników.
I serve with pleasure.
Sovereign, a building has been upgraded.
Złota mamy dość sporo, także tym się na razie nie będziemy specjalnie przejmować.
Sovereign, your marketplace now serves you better.
Na razie nie będę szkolił czarodziejów, chociaż oni sami też dosyć dobrze się sprawdzają jako zwiadowcy, bo lubią eksplorować mapę. No ale niestety na tych niższych poziomach są bardzo słabi, mają bardzo mało życia, są dosyć powolni i te pająki bardzo szybko zdziesiątkowałyby naszych czarodziei, a że każdy z nich kosztuje 500, to na razie się nie opłaca ich szkolić.
Your Highness, if our kingdom is to prosper, it needs more heroes.
Muszę zacząć od innych herosów, którzy pozbędą się tych pająków.
Your Majesty, a new building is complete.
I serve.
No jeszcze wracając do tego czaru Far Seeing, jeśli chcemy go rzucić troszkę dalej niż sięga nasza wieża czarodziejów,
Sovereign, a building has been upgraded.
możemy pobudować wieżę czarnoksiężników, też początkowo tylko w pewnym zasięgu od naszej wieży czarodziejów, ale one zwiększą też zasięg, w jakim będziemy mogli rzucać czary. No może dla przykładu tutaj wybuduję to wieżę. Te wieże magiczne, podobnie jak gildie czarodziejów, same się budują, także no tutaj widzimy, nie wymaga to obecności budowniczych. Mogą w tym czasie zająć się czymś innym.
Your Majesty, a new building is complete.
No i tutaj już mamy tą wieżę zbudowaną. O, i teraz na minimapie widzimy, że zasięg naszych czarów się zwiększył. Możemy dalej odkrywać mapę.
Your Highness, our research in the library is complete.
W międzyczasie wojownicy, tam gdzie tereny już są odkryte, gdzie te żółte kropki, czyli pająki i inni przeciwnicy krążą, to wojownicy tam właśnie się skierują. Także trzeba im troszkę tą mapę odkryć, żeby wiedzieli, na kogo i gdzie mają polować.
Troszkę oczyszczą nam tu okolice. No a my w międzyczasie rozbudujemy sobie budynki. Mamy już od początku bibliotekę. Jeśli ją rozbudujemy, na razie jest na poziomie pierwszym,
Your Highness, our research in the library is complete.
to oprócz czarów, których będą mogli się nauczyć później nasi czarodzieje, zmniejszy się też koszt takich ulepszeń, jak na przykład wynajdywanie zbroi, broni w kuźni albo potionów leczących.
Your Highness, the palace renovations are finished. Your Highness, our research in the library is complete.
Także rozbudujemy bibliotekę do poziomu drugiego. Wtedy to się maksymalnie obniży ten koszt. Jak tam wojownicy?
Pleasure.
No na razie kiepsko uciekają przed wargiem. Też podejrzewam, żeby sobie dali radę na pewno we dwóch. Jeden z nich już jest na piątym, także z pewnością sobie poradzili. No ale trudno.
Sovereign, a building has been upgraded.
Dobuduję gildię łotrzyków.
Your Highness, we've improved the guardhouse.
Na przykład tutaj.
More gold, Your Majesty.
Majesty, the local blacksmith offers new services.
In the name of the sovereign.
Okej, warg już niedługo pożyje.
Majesty, the local blacksmith offers new services.
Ten tutaj też.
Your Majesty, a new building is complete.
I serve with pleasure.
Sovereign, a building has been upgraded. Sovereign, a building has been upgraded.
Wynajmujemy, ulepszamy, rozbudowujemy.
Gold, Your Majesty.
Wojownik niestety ucieka.
Majesty, the local blacksmith offers new services.
Zbuduję kolejną gildię wojowników. Dopiero później zajmę się werbunkiem czarodziei. Może tutaj.
I serve with pleasure.
Beast approaches.
No ten wojownik już widzę, że kupił sobie troszkę lepszą broń. O jeden punkt więcej obrażeń zadaje. Szkoda tylko, że nie kupił w ogóle sobie potionków leczących, bo to by mu się przydały.
Majesty, the local blacksmith offers new services.
Może teraz spróbuję zwerbować...
My service ends.
O, nie zdążyłem zwerbować tego czarodzieja, to on wojownik by tankował.
Your Majesty, a new building is complete.
Skupia uwagę na sobie, a w tym czasie czarodziej mógłby wyczyścić tam naokoło. Okej, na razie sobie radzi.
I'm melting!
No i niestety, tak jak mówiłem, na jeden cios pająka zginął. Zanim wyszkolę kolejnych, tutaj zabezpieczę tą gildię dodatkową strażnicą.
I serve with pleasure.
Są tutaj pełno, tu pełno. Tutaj walka się wywiązała. Dużo pająków.
Your Majesty, a new building is complete.
W międzyczasie gdzieś tam inny heros padł. Tutaj jeden.
Sovereign, a building has been upgraded. Your Highness, we've improved the guardhouse.
Jeszcze wracając do biblioteki, ona powoduje, że wszyscy werbowani herosi mają troszkę wyższą inteligencję niż gdyby nie było biblioteki w królestwie. No a inteligencja pomaga im na przykład częściej podejmować jakieś takie decyzje, na przykład o kupieniu nowego wyposażenia. Także inteligencja jest potrzebna.
I serve with
Myślę, że pomału mogę zacząć werbować czarodziei. Mam 8 wojowników, 4 łuczników, także myślę, że tutaj dosyć niezła obstawa dla naszych magików.
Has been upgraded.
Leave my gold alone.
Jeśli mamy wieżę czarodziei na poziomie pierwszym, to nie możemy z tych wieżyczek ulepszać na pewien czas, żeby strzelały naokoło. Ale jeśli ulepszymy naszą gildię do poziomu drugiego, co oczywiście odbywa się też bez udziału budowniczych, to zaraz zobaczymy, co to spowoduje.
Sovereign, a building has been upgraded.
Ulepszyłem. O, i tutaj pojawiła się dodatkowa możliwość Enchant Tower za 400 sztuk złota. Mogę na pewien czas tak jakby wzmocnić tą wieżę, że będzie strzelała do pobliskich przeciwników. To akurat nie ma nic w pobliżu. Ta meduza jest troszkę za daleko.
Prowess is unmatched.
Bo mógłbym od razu zademonstrować. A, ale ten niedźwiedź jest dostatecznie blisko. Tutaj widzimy czas, po jakim wieża przestanie strzelać pobliskich wrogów. No i tak jak te wieże same potrafią się zbudować, to niestety jeśli chodzi o naprawę, to tutaj już muszą pomagać budowniczowie. Także warto o tym pamiętać. Czarodziei mamy już pełno. Tutaj jakieś legowisko zostało odkryte. Zaatakujemy je, żeby oczyścić mapę. Uzbieram jeszcze troszkę złota i rozbuduję pałac do poziomu trzeciego.
Delicious.
Dodatkowo gildia czarodziei działa troszkę tak jak kuźnia kowala, bo bohaterowie mogą tutaj przychodzić i za pewną opłatą ulepszać swoją broń oraz zbroję. Także to też przydatna funkcja tej gildii.
I'm on my way.
Ok, możemy już rozbudować pałac.
What a delicious looking.
In the name of the sovereign.
A foul beast approaches.
Jak tam na froncie?
Your Highness, the palace renovations are finished.
Niestety uciekają herosi. Ale widzę, że czarodziej tutaj już sobie nieźle poczyna. Bounty hunting, czyli udał się po nagrodę. No jak widzimy, czarodzieje, pomimo że są sami dosyć słabi, to mają dosyć dużą siłę ognia w tych czarach. Oczywiście przeciwko meduzom czarodzieje nie są zbyt efektowni, bo meduza ma dosyć wysoki współczynnik resistance, czyli właśnie odporność na magię, na ataki magiczne. Także
In the name of the sovereign.
o tym też warto pamiętać.
I serve with pleasure.
Tutaj kolejne legowisko zostało odkryte, więc nie zwlekając oczywiście oznaczę nagrodę za nie.
Sovereign, a building has been upgraded.
Myślę, że w międzyczasie też będę budował więcej tych wież magicznych, żeby szybciej odkryć mapę.
I'm on my way.
Bo z czarodziejów to widzę, że tylko jeden teraz zajmuje się eksploracją. On i akurat zmienił zdanie. Aha, znowu eksploruje mapę. I to nawet nie w tym kierunku, w którym sobie mógłbym tego życzyć, bo tutaj raczej na pewno nie ma po lewej tej wieży.
Your Majesty, a new building is complete.
Okay. Ulepszamy. Tutaj już mamy zbudowaną wieżę, więc możemy odkrywać mapę. Budujemy dalej.
Majesty, the local blacksmith offers you services.
Gdzieś ta wieża musi być. Odkryłem dwa nowe legowiska.
Your Majesty, a new building is complete.
Okej, tu nie ma. Tutaj też nie ma. No i tu też niestety nie ma.
Hold Your Majesty.
Tak więc tutaj głównym wyzwaniem w tej grze jest właśnie ten dosyć nietypowy sposób na odkrywanie mapy.
Foul beast approaches.
Normalnie gildia zwiadowców by się tutaj świetnie sprawdziła, no
Majesty, the local blacksmith offers new services.
poradzimy sobie też w inny sposób.
Your Majesty, a new building is complete.
O, tu już widzę jakiś szyld, także jesteśmy blisko. Turn back, czyli szyld mówi, żeby zawrócić, a my zrobimy dokładnie coś odwrotnego. No, jeszcze troszkę bliżej muszę podejść z tymi wieżami. No i tutaj myślę, że już wystarczy. Powinniśmy odkryć za chwilę wieżę, gdzie jest przetrzymywany książę. Szkoda, że nie księżniczka, no ale cóż, bywa i tak. Okej, wieża już została odkryta
This is interesting. Your Majesty, a new building is complete.
przez czarodzieja. Musimy ją oczywiście zniszczyć.
I'm done for.
Możemy do tego celu użyć nawet kolejnego czaru z gildii czarodziei, mianowicie Lightning Bolt, czyli błyskawica. Kosztuje 400 sztuk złota. Zaraz zobaczymy, jak zadziała na ten budynek. No, niewiele mu zabrało wytrzymałości. No, ale możemy przyspieszyć troszkę. Mamy troszkę złoto odłożone, więc niszczenie tego budynku możemy trochę przyspieszyć.
My ambition. What a delicious
No, widzę, że cała ekipa tutaj się zgromadziła herosów.
My prowess is unmatched.
Także raz, dwa. Uwolnił nieszczęsnego księcia.
My ambition has paid off. Foul beast approaches. My prowess is unmatched.
Ta meduza tutaj też w niczym nie przeszkodzi.
My prowess is unmatched. My services are required. My prowess is unmatched. Our feast approaches.
We are victorious, Your Majesty.
No, jakiś szczurołak wyszedł. Myślałem, że wyjdzie książę. <laughs>
Majesty, your heroes have returned the Prince of Valmorgan to his kingdom. A caravan from the Queen of Valmorgan now waits at our gates. The treasures it carries are most glorious to behold. But more important is this brief note from the Queen herself. She writes, "My thanks for the recovery of my son goes beyond any material reward I could offer. Your compassionate leadership is an inspiration to all of Ardania."
Dostaliśmy nagrodę od królowej, także cieszymy się. No i tak, to już był koniec tej misji. Zachęcam oczywiście do komentowania, oceniania oraz subskrypcji. Mówił Shade. Do usłyszenia. Cześć.